Siema, z tej strony Maślak i jestem spóźniony o 4-5 dni, ponieważ właśnie 4-5 dni temu wyszła aktualizacja do Geometry Dash Worlda, a ja się dowiedziałem o tym dopiero wczoraj i tak jakoś wyszło chujowo. W ogóle zalogowałem się tutaj do jakiegoś starego mojego konta, na którym nie wiem czy starego. W sensie na głównym mam 700 ponad gwiazdek, ale czy to jest to moje? Nie wiem. Bo 6 demonów mam tutaj, a ja przecież nie byłem taki dobry na starym koncie. Na starym koncie to ja posysałem, byłem jeszcze gównem. Nie umiałem przejść demona żadnego. W sensie teraz też jest, ale to nieważne, okej? Na nowym mam 11. Nie wiem, czy to jest to na pewno, ale dobra, nieważne. Mam swoje ikony. W ogóle tutaj mam też deadlocket. No to to jest na tym, co mam deadlocket chyba. A ja tylko na jednym przyszedłem deadlocket, bo jestem ci... Co? No, wczoraj nie miałem jak nagrać filmu. I... Co jest? Co? Jeszcze przed chwilą było 15 godzin do tej skrzynki. Nie wiem, o co chodzi. Ale dobra, mam klucz, 5 kluczy. Jest łatwo. A to nie, to ja wam zaraz dopiero pokażę. O nie. Jest oczywiście nowa struktura kolorów, to która dodano do Geometry Dash Lite'a. To też jest aktualizacja, która nazywa się 2.2.11. I właśnie no to, co już wam pokazałem. Cyk! Nowe menu, które będzie w oryginalnym Geometry Dash 2.2. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Jest, ojej. Jak się teraz zrobi questa, to się pojawia wykrzyknik przy nim. Ciekawe. Versus. To jest tylko dostępne w pełnej wersji 2.2. Versus może to być walka pomiędzy graczami, to może być coś, kto dłużej wytrzyma, albo coś. Nie wiem, jak to będzie działać. The Map to jest oddzielna mapa poziomów, która będzie właśnie z poziomami. <clears throat> Będzie tych map sporo, poziomów jeszcze więcej. Są daily. Ej. Coś tu jest po prawej na górze, coś tu jest, ale nie wiem co. <clears throat> Tutaj też. W ogóle nie można było. Ojej, co to jest? Nie można było grać weekly demonów w Worldzie wcześniej. Teraz to dodano. Nie. Mamy zakładkę Fedret, w której się nic nie zmieniło. Event. Nie wiem, na czym to będzie polegać. Może to będzie event jakiś, że będą specjalne nagrody za przejście tego poziomu i to będzie więcej nagroda niż jakieś klejnociki śmieszne. Nie wiem. Najprawdopodobniej będą nowe gauntlety. List. Nie wiem w ogóle. W ogóle nie mam pomysłu, co to będzie. Dlaczego ja to znowu otworzyłem i co to jest? Pews. No to może też być coś na zasadzie gauntletów albo coś. Nie mam pojęcia. Mam paki i search, no to wiadomo. Jest tak samo. Ojej. Ale się porobiło. Aha, nie możesz otworzyć tego w Geometry Dash World. Jeszcze. Na razie. Okej. I właśnie tutaj, co już dwa razy wchodziłem, nie wiem, co to jest. Tier 1. Tier 2. Co jest? 1, 5. I tutaj gdzieś można przejść do... Gdzieś tutaj można przejść. O. O właśnie. Nowa zakładka ze skrzynkami. I z skrzynkami, co mają 5. Otworzymy sobie to. A co tam? Ale gówno.
Tutaj nic zrobić nie można, a może coś będzie nowego w sklepie, co? Zobaczymy. Nie no, chyba nic nie ma. <laughs> Ale jest jeszcze jeden secret. Zaraz, czyli ja już tu mam wszystko? Nie. Jest jeszcze jeden secret, który znajduje się tutaj. I polega on na tym, że dotykamy tego czerwonego cosia. Gościa czerwonego. Czego chcesz? Czy możesz przestać? Przestań mnie szturchać chyba, czy coś. Poking. Nie wiem, co to znaczy. Działasz mi na nerwy. Ostrzegam cię. Cyk. Niektóre rzeczy lepiej, żeby zostawić same sobie. O nie. Nie, nie, znowu. Po prostu przestań naciskać i wszystko będzie dobrze. Najlepiej dla ciebie, żebyś przestał to robić. Trzy kropki. Czuję dziwne. Czuję coś dziwnego. Czuję się dziwnie. O, czuję się dziwnie. I to jest Zolgurot. You dare to touch a god? Nie, nie wiem. Dare. Nie wiem, co to jest. Baton dare. Lubię batony dare. Ale nie wiem, co to znaczy. Śmiesz dotykać Boga? Chyba. Nie wiem. You will regret. Chyba zapłacisz za swoje czyny popełnione dzisiaj? Albo dzisiaj zapłacisz za swoje czyny? Mam wielkie plany dla ciebie, Michał 12. Więc teraz wypierdalaj. Wyjebał mnie ze sklepu.
Hej, witaj z powrotem. Sorki, myślę, że zaspałem wcześniej. Czy ja coś przegapiłem? O tak, ktoś zostawił tu paczkę dla ciebie. O, ciekawe. Kim jest Zolgurot? To właśnie ten gość, w którego się przemieniłeś, Big Brain Time. Muszę to sprawdzić, naprawdę. Naprawdę muszę to sprawdzić. I cyk! Skin, kurwa tego. Skin bota, co jest? Próbujemy znowu. Nie. Już nie, ale dobra. Mamy skin Zolgurota. Mamy skin Shopkeepera, nie wiem. Shopkeepera to jest chyba skin, nie? No bo Zolgurot był ciemny. A tutaj te jeszcze 5 żółtych tych kłódek oznacza to, że możemy zdobyć to za pomocą chyba tych o Twitch, Discord. I można je zdobyć za pomocą oglądania reklam, co już zrobiliśmy w ostatnim odcinku. Więc nie będę ponownie tego oglądał. No tak, no. Nowa aktualizacja. Znowu 2.2.11. Znowu więcej rzeczy, sekrety, sneak peeki. No cóż, czekamy. Coś tu się jeszcze da zrobić? Wow, wow, ej, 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 ej. Crazy 2. Cy. To chyba jest serio jakieś moje stare konto. Co jest? Taki pasek? Ej. Kurwa. No i to by było chyba na tyle. No, więcej tu chyba nie ma nic. Zobaczymy jeszcze. Free levels. Coś tutaj było.
<laughs> Jakie to było okropne. Ja napisałem 2.2, on napisał nope. Nie, to nie jest 2.2. No i chuja pogadasz z takim człowiekiem. Dobrze, więcej tu chyba nic nie ma do omówienia. Było więcej rzeczy niż w Geometry Dash Lite. Bo tam był tylko nowy system kolorów i w sumie to tyle. A tutaj mamy sekrety, tutaj mamy nowy, nowy skin. Kurde, to nowe menu, co to ma być? Ja już czekam, sram, wypociny moje swoje wypluwam, no. No i co? Czekamy!